Cześć, dzień dobry. Kilka słów będzie dzisiaj o masażu karku, szyi. Dużo pracujemy, jeździmy autem, pracujemy przy komputerze, no i ten kark jest często spięty, głowa boli. Też nie potrafimy sobie później poradzić z tymi spięciami. Masaż można wykonać mm, pracując, czyli odejść chwilkę od, od komputera, zrobić sobie małą przerwę, albo wieczorem, w południe, rano, kiedy tam masz czas i chęci. Masaż będzie trwał naprawdę dosłownie trzy minuty, więc warto takie przerwy sobie robić po prostu w pracy. I tyle. No dobra, to zaczynamy. Najpierw rozluźnimy y, ruchomość szyi, tak? Będą to proste ćwiczenia, ale ćwiczenia, które naprawdę dają fajną ulgę i delikatny relaks. Może nawet niedelikatny. Idziemy. Broda do mostka. Pomału, wolno i spokojnie. Hop. Do dołu i broda do góry. Patrzymy, patrzymy oczami na sufit, na sufit. I jeszcze raz. Hop. Parę razy. Oczywiście ja zrobię tylko dwa razy, żeby to nie było, żeby to długo nie trwało. Można sobie zamknąć oczy przy tym robieniu. Następnie yy, broda do barku, czyli skręty. Oczywiście w miarę wyprostowanym musisz być. I w drugą stronę, tak? Przekręcamy do głowę i broda do barku. Patrzymy sobie. Rozluźniamy szyję. Tak, to naprawdę pomaga. Dobrze. I teraz będziemy rozluźniać mięśnie mm, szyi. Była ruchomość szyi, teraz mięśnie szyi. Yy, chwytamy za mostek, tu jest mostek, troszeczkę tak odciągamy. Mhm. Yy, I zginamy głowę na dół i potem do góry. Jedną minutę to musi trwać. Uwaga, idziemy. Raz, do dołu. Tutaj ściągamy do, do, do dołu i do, a do góry głowa. Głowa do góry, tutaj na dół. I jeszcze raz. Tak? Wolniutko, spokojnie, nie spieszysz się. Ściągasz na dół i do góry głowa. I też tutaj ściągasz do dołu, a głowa do góry. I tak z minutę czasu.
Rozluźniasz mięśnie szyi. Możesz sobie zamknąć oczy. Mm, pełen relaks. Naprawdę bardzo fajnie to relaksujesz się już. I jeszcze raz. Wolniutko, spokojnie, nigdzie się nie spieszysz. Jak nigdy się nie spieszysz. I teraz jeszcze rozluźnimy tą część szyi, trochę karku, żeby po prostu ten relaks był głębszy, tak? Na wysokości łopatek robimy też takie łopatki. O, o, nie wiem, czy dobrze widać, bo już oczywiście z tyłu. Mhm. I chwytam, uginam i wolniutko po szyi ciągnę. O tak. I aż do potylicy. Aż do potylicy tutaj przytrzymuję. Tak? I od początku. Dłonie tu i, i idziemy po karku, po szyi do góry. O tak. I jeszcze raz uginamy palce po szyi, przyciskamy, czuć mamy i tu. O, tutaj możemy sobie jeszcze tak poruszać pal-, palcami, żeby potylicę sobie rozluźnić. O. I ten, ten ruch też z minutę, żeby trwał i będzie, i będzie ok. Można sobie zamknąć oczy i naprawdę, uwierzcie mi, od razu poczujecie taki luz i taką błogość. <laughs> Na koniec, jeśli wieczorem lub rano robicie sobie taki masaż, masaż, no takie rozluźnienie bardziej, swoim ulubionym kremem. Ja na przykład robię to masełkiem. W tą stronę masuję, kremując już szyję. O. Oczywiście dekolt też można pociągnąć, nic się nie stanie. A wprost przeciwnie. Ładny kolor różowy, piękny zapach piżma, jagody goi, masło shea, olej arganowy. Gdzie ty jesteś? <laughs> Masło. Wszystkiego dobrego i widzimy się za jakiś czas.